W gminie Ochotnica Dolna wspólnie z młodzieżą okolicznych szkół sadzimy drzewa wzdłuż rzeki Ochotnica. To jest czwarta edycja programu mającego na celu ochronę klimatu. Łącznie w tym roku, jak podliczymy to wszystko, będzie to 100 tysięcy drzew, które wraz z młodzieżą posadziliśmy na terenie Małopolski. Akcja ma ogromny sens, dlatego że to jest popularyzowanie zarówno ochrony środowiska, ochrony klimatu wśród młodzieży. Te domki lęgowe, które w formie nagród młodzieży rozdaliśmy, również służą temu, by dbać o ochronę przyrody. Warto chronić klimat, by te kolejne pokolenia wyrastały w takim poczuciu świadomości, odpowiedzialności, świadomości za to przyrodę, za tą przyrodę, w której korzystamy, w której się poruszamy i jesteśmy.